It is said that wars are only won upon the anvil of honor.
Others believe victory requires strategy and a mastery of power.
War is deception. A game played best from the shadows. Only strength and raw power can assure total dominance.
But of course, you could forget all that and just have fun! Hearthstone, Heroes of Warcraft.
Witam Państwa serdecznie w ten wielkanocny weekend, czas świąt. A tu proszę bardzo, Blizzard z Hearthstone'em w ogóle nie stopuje, cały czas zmianki, dodatki. No i pierwszy raz w historii będziemy mieli tak duży zestaw, możliwość do zakupienia. Oczywiście 10 złotych pakiecików plus dwie gwarantowane legendy z klasika, złoty mega zestaw klasyczny, oczywiście tu jest napisane ograniczony czas, kwota. No cóż, myślę, że wymaga wiele do życzenia. Ja zaraz zakupię ten pakiecik i otworzymy sobie. Zapraszam do obejrzenia. Tak jest, transakcja sfinalizowana, zakończona pomyślnie. Pyk i pierwsze mamy tutaj Cenariusa. Przyjemna karta z tego co pamiętam do deku druida, który robił questa. Bardzo dobrze się sprawdzała. A następna <laughs> Wiedziciciel Czo. No to mogło być inaczej. Wracamy oczywiście do naszych 10 pakiecików. Także już dwie legendy na plus. Nie wiem, czy to jest tyle warte, no ale okazja na zakupienie lub otwieranie złotych pakiecików jest naprawdę znikoma. Ja do tego wagi kompletnie nie przywiązuję, przepalam wszystkie te karty, ale wiem, że niektórzy z Was na pewno kolekcjonują te karty, podobają im się. No, nie czekajmy długo. Wow! Wow! Słuchajcie, do takiego rozdania ja jeszcze w życiu nie miałem. Złote pakieciki <laughs> rządzą się zupełnie innymi prawami, ale to jest hicior. Słuchajcie, marzenie chyba każdego.
Złota legendarna karta.
Ragnaros.
Legendarna karta.
Strasznie mi się zawsze podobała ta karta. Kurde. Aż mi kapcie spadły. Wow, pierwszy... <laughs> Wow. Zawsze, zawsze płakałem, że nigdy w życiu nic się mi nie trafiło w tych pakiecikach, a tu nagle normalnie szok w trampkach. Jest epiczek.
Rzadka karta. Złota epicka karta.
Okej. Szok, szok. To otwarcie też było za wszystkie. Znowu epiczek.
Rzadka karta. Złota epicka karta.
Dobre.
Złota rzadka karta.
Dowódca agentu, okej. I znowu epik. Oj, chyba Blizzard tu coś podkręcił maszynę losującą.
Złota epicka karta.
Idzie na pewno do przepałki.
Rzadka karta.
Berserker ten.
Rzadka karta.
Normalnie szok.
Rzadka karta.
I ostatni. Strach się bać.
Rzadka karta.
Słuchajcie, no otwarcie zapierające wdech w piersiach. Nigdy w życiu nie miałem takiego rozdania, żeby były dwie legendy. Strasznie mi się podobało. Czy kwota jest adekwatna do tego? No tak naprawdę nie mnie o tym sądzić. Słuchajcie, mega zestaw, mega otwarcie. Widzimy się przy kolejnym. Bardzo dziękuję, papa, i jeszcze raz wesołych świąt wielkanocnych. Pa, pozdrawiam. Mega. Pa.